Groziło.
KeyZ, KeyZ.
Co tam?
Zobacz na kanał śmiecia.
Ej, fajny quality mikrofon, by the way. No.
Ale serio, serio jest okej, czy jest chujowo?
Nie, fajne. No cap.
Okej.
Jest git.
Okay. Ja idę topa w ogóle.
What the fuck?
Dobra.
AliExpress is ein plus.
No co?
Ja pier...
Waka dostał ziomek, kurwa.
G G.
<laughs> Czekałem się następnej rundy, nie?
Czekaj. Czekaj, bo muszę odłączyć słuchawki na moment, zresetować. Moment.
Gramy tak?
Dobra, dobra.
O fuck, nic nie słyszę was, więc możecie mówić, co chcecie za moimi plecami, fałszywe typy.
Yy... Jebać go, jebać tego frajera, nienawidzę go.
A co mi?
Ja bym tak nigdy nie powiedział.
Ja tak powiedziałem.
To jest coś bardzo niemiłe.
Pewnie mnie wyzywacie.
Tragedia.
Dobra, gdzie kto gra? I said G G five times.
No, nie wiem.
Dobrze, to ja gram... <laughs> Ja gram na trójkącie równoramiennym.
Myślałeś o kiedyś o skoczeniu?
Okay, this shit is out of control. No, akceptujcie? G G? Dobra, G G, już właśnie wygraliśmy grę. E, we have just won this because I am your jungle. G G and go next.
Ty napisałeś? Napiszesz to kiedyś?
<laughs> Oczywiście, że nie, bo to przebie.
Cześć.
Kurde, no chciałem napisać no! No.
Hi, G G's guys. Um, we just have lost cash. Um,
<laughs>
A widzisz, trollowałem cię, napisałem, że przegramy i tak.
you got your Do Renektona. Ej, bez kitu. Ja, ja nigdy Sionem nie grałem chyba. Sionem zagram.
No to będzie trzeba, to musicie wybrać A D chyba najpierw. A Rafał, bo wybierasz?
Wiem, wiem. A D? Dobra.
G G.
Alright. Alright.
G G.
Alright.
Nie, no to, bo myślałem, że ty grasz na midzie, z jakiegoś powodu dostałem autyzmu. E.
No chciałbym na midzie grać, nie?
Kto, ja? A, nie, Rafał. R Ty grasz supporta?
Kurwa, dobra. <laughs> Jasio.
Przepraszam, nie słuchałem was.
Ej, chyba oni sobie razem grają na Discordzie, tam ta dwójka. Chodźcie, zaprosimy ich, zagramy w piątkę na Discordzie.
Dobra, piszę where are you from, guys?
Ale czekaj. Czekaj, ej, ej, może to jest Polska w sumie.
Kropka czyky. Co to może znaczyć czyky?
No, czekaj, no czekaj. I'm Czech, aha.
No. Czech, mówi.
To i tak się Polak z Czechem dogada, przecież to kurewsko dobre nowinki.
<laughs> O nie.
No właśnie chciałem napisać, kurewsko dobre. No.
Kurwa.
Ale to akurat Węgry chyba.
Nie. Czechy.
Tak?
No, no
A, kurewsko
Tak.
pisz to.
dobre nowinki. A, ale widzicie, już zbudowaliśmy w naszym teamie dobrą atmosferkę. Widzicie to? Tak się wygrywa
Kurewska, dobre
Rafał, co ty mi
gierki, zanim jeszcze
nowinki.
wysłałeś na prywatny, na prywatnym?
oni... Wysłał ci dziecięcą
Pisałem na prywatnym.
Gdzie są co? Mam y, wiadomość, bo jak... A, repairing the game, człowieku.
No.
No to musisz wyjść i wejść, Jasiu.
To się leczę. Ale nie, to ja mówię...
L G L.
Nie o, nie o to chodzi. Ja to
Dobra.
Rafał wysłał, Rafał mi dzisiaj wysłał, jak miał.
wysłałem.
Jebany przegryw.
Naprawianie gry. Ojej, czy, nie nazywaj go tak.
Ej, Garen mnie kontruje, czy nie? O, A M D Software.
<laughs> Ej, Rafał, pierdol się. Dosłownie piłem herbatę i właśnie się e, przez ciebie...
Dobra, ja to nagrywam, to A M D Software to dodam. W ogóle e, wam coś nagrywam jakby co. Więc było nagrane jak
Okej.
O, o, Adam!
Ogólnie to właśnie... Wła właśnie się e, poplułem, bo wziąłem łyka herbaty.
O kurwa, bo ja mam first strike'a!
<laughs> Mówię, żebyśmy...
Ja mam first strike'a!
Dobra, gdzie jest? Co? Jak ty żeś to wybierał? Gdzie ty jesteś?
Nie zmieniłem ro.
Gdzie ty jesteś?
Ja bym coś tam poddymił, wiesz? I think, I think it won't work. O, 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 dobra. Dobra!
I jeszcze Huey dostał stary minus na głowę psychicznie teraz, a każdy od nas dostał plusik.
Aha, jestem idiotą, powinienem Q farmić. Boże, W wziąć drugie.
Jasiu, nie przejmuj się, bywają błędy w tej grze.
Już uciekam.
Jaki TikTok Music to jest, nie?
Ty, w sumie?
O fuck, to był misklik. Yeah.
O kurwa, dobra. Prawie, prawie zintowałem tak po całości, nie? Nie, dobra.
Been a moment since I took a L.
No nie! O! No nie, na przykład... Mhm. Yy, tak, tak, wiem, wiem, że to jest moja wina.
Mówiłem.
Ja mogę sflashować.
No wbijaj się w niego. Wbijam się tutaj.
Nie, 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 nie wbijam się. To jest głupie. Od razu ci tłumaczę.
Ale tak i dwójka z nich dostanie damage ode mnie. Nice.
Od razu ci tłumaczę.
Możemy. No! E! Ty tak w zasadzie...
Rafał, sprawdź, zobacz, ile ma farmy mój enemy. siedemnaście farmy.
siedemnaście. A ile ty masz lat?
Siódmej.
<laughs> siedemnaście.
A mi zestylowali Drake'a, przepraszam was, najmocniej, sorka.
Wybaczam ci.
Jeszcze się wywaliłem, więc jakby straciłem.
Ziemia nie wybuchnie potem. Kalma.
No nie wiem, może dinozaury też tak mówiły, nie? W sumie nie wybuchła ziemia, tylko oni. Jestem głupi. No w sumie dla, ale dla nich w sumie ziemia wybuchła, nie? Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Shadow Effect mnie wyprzedził, ponieważ ja się przejęzyczyłem. N G L, G G.
Connected by Gun.
Gunected.
Gun. Gun action. <laughs>
Cześć, że Rafał właśnie powiedział referenc do Dextera, kurwa, bo oglądał to na TikToku.
Fuck. <laughs>
Ej, ej.
B, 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 C, B, B.
No to ej, to ej.
Gdzie? No, a nic nie ma. A jest czysto, what the fuck, you're talking.
Jakie kurwa? A.
No, do was idziemy, do was idziemy, ale też tam idę.
Bratek jest ma, bratek.
Wziąłem, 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 wziąłem.
A.
Mi...
To ale stracić tyle, co ja straciłem, to jest jakby... G G, jungle.
Adam Mickiewicz. Jan Kochanowski w ogóle, nie?
G G za...
Jan Kochanowski! Ej, treny chodzi o to, że Kochanowski brał ten tren?
Do mordy, tak.
Brał z dupy do mordy bardziej.
No ale brał. Dwóch u mnie jakby co.
Dobra.
Jarvan u mnie. Cały, już od takich, od takiej minuty jest już u mnie. Chłopaki, trzymałem specjalnie Jarvana. I znowu tu jest. Piąty raz.
Dobra, ale...
Ten Jarvan to pedał, pozdro.
<laughs> Co tutaj się stało, no szkoda gadać.
Narka, chłopaki.
Kurwa, mi program cały czas nie działa. Run mi nie importuje. Gówno mi robi.
Czy to powiedział akurat Adam Mickiewicz?
Tak, ale...
I Rafał się właśnie przyznał, że bez programów nie umie grać.
No to jest prawda.
O! Co? Skrypty lubisz? Lubisz skrypterze, jebane skrypty?
<laughs> Lubisz skrypt. To była ten tekst.
To też powiedział Adam Mickiewicz.
Rafał, nie żeś wjechał. Widać, że skrypty nie działają.
No ale wjechałem. <laughs> Jaki głupi cel.
Dostaję dwa... Nie, dobra, ja poddaję
Głupi
A, mam piąty telefon w ciągu pięciu minut!
tę grę już mi się nie To jestem ja, dostaję trzeciego T P K w ciągu
N B A. Milion dolarów kurwa przelew.
Zaraz rozwalę ten router. Nie krzycz na mnie.
N B A. Ale ten wers kosztował wiele.
R K i...
Rafał, Rafał, miałeś Black Pill, miałeś Black Pill edity?
Ja słyszę, co ty mówisz. Co to znaczy?
To są ci, którzy, wiesz... Ee, looks are everything that matter.
To są ci coś pali tak. Nigga, hi, nigga. Don't understand the things I say on Twitter.
Ja P D!
Co to odpierdalasz? <laughs> Ty Transformers.
Ja jeszcze to przeżyję. Ty jeszcze to przeżyję!
Nie. Dobra.
<laughs>
<laughs> Co ty się odjeba?
Najmądrzejszy gracz Garena.
Ja się weź troszeczkę cofnij. Ja wbijam tam.
Dobra, i tak umieram.
Jeszcze Jarvan przyszedł. Nie, to jest...
Przepraszam.
Stary.
Ja się cofnąłem.
Ja nabijam teraz Heartsteela.
Jakim cudem to mnie smykło? Kur...
Idź, nigdy nie grałem Jarvanem, nie? Więc nie mogę powiedzieć. Raczej nikt nie grał Jarvanem.
Ja.
Mało ludzi gra Jarvanem.
Takie pedałki. Myślisz, że chodzi na y, jakieś tam strajki L G B T?
Tak, ja chodzę na strajki R P T.
Jak Rafał Trzaskowski?
O, Jarvan do ciebie idzie, ale ja też do ciebie idę.
Ja P D!
Tak, nazywam się Trzaskowski.
Jasiu, idę tam do ciebie.
Dzięki za staka na Heartsteelu. No masz go. Weź, weź, weź go sobie.
Hex gay chyba.
Yy, muszę się na ciebie, Wantek, wywalić. Przepraszam cię, ale...
Szkoda, bo ja chciałem, żebyś ty wziął tego Heralda.
Ale zaraz, ale zaraz pójdę na niego, tylko...
Dobra, i tu jakby dał mi flagę, dał mi flagę już.
Są
Czekaj, co to było? What the fuck?
Jak dał ci flagę, skoro ja tutaj jest?
Nie, nie mam pojęcia, coś mi się stary na Heraldzie pojawiło w tym momencie.
Ale ja zabijam dwa na jeden. To jest niesamowite, jaki sign jest silny. Rafał tu wywalał w pupa.
Mm.
Brawo. Gratuluję mózgu. Nie wiem, gracze Garena to tacy idioci.
A ty narzekasz?
No nie wiem, no ale szczerze wolałbym grać z prawdziwym człowiekiem niż z A I, no.
Nice one. <laughs> I'm such a sigma. <laughs>
G G, no niestety oddam mi tego Drake'a.
To jest, przypominam, że to jest ten braindead, który ledwo co dotyka klawiatura.
To jest ten braindead, który dotyka, ale małe dziewczynki.
Ja dotykam małe dziewczynki. A nie ma. Good job. Good job.
Blowjob.
Napisz mu food job.
Kto jest u mnie? A, dobra, to jest to.
Jak coś, to cała czwórka poleciała na nas, więc wy macie luz. No ale to przez chwilę, nie?
<laughs> To jest niesamowite, nie? Dobra, szybko, szybko, szybko. <laughs>
Musiałem, bo bym zginął.
Wiem, wiem.
Nigdy nie kupujcie rematcha, nigdy nie kupujcie rematcha.
What?
Dobra, ale Frost, ty jesteś takim...
Ta,
Ty... Słuchaj, nigdy nie zostałem tak zghostowany jak przez ciebie.
Oj, oj, Garen?
ta gra jest największym gównem.
Nie no, to jest chyba nieprawda akurat.
No dobra, może nieprawda, ale przez mężczyznę nigdy nie byłem tak zghostowany.
E, To jest chyba nie do Rafał, bo nie pisałeś.
O fuck.
Hm.
Ja w ogóle ja nie widzę tego, mi się nie wyświetla w ogóle na Steamie, mi się w ogóle nie wyświetlają te wiadomości na Steamie.
Chodź do taty.
Właśnie pisałem ci na Steamie, żebyś to czytał. O, co ja tu robię w sumie?
Patrz to.
Dawaj, Jasiu, dawaj, dawaj, dawaj.
Ale czemu, dobra, czemu nie, nie grać w mecza?
A on ucieka. Nie.
Rafał, cofaj się, cofaj, cofaj się bardziej, cofaj. Czekamy na Jasia.
Kurwa,
Gnieć go. Dobra. Dobra, słowa mu dałem.
ja tu przyjdę zaraz z zerką.
Zostaw.
Co za debil!
Alone again. Alone again.
Alone.
Jak pójdzie, chłopaki?
Alone.
Ile wam to kosztuje?
Kalma, chłopaki, ko-, chłopaki, spokojnie. Spokojnie, chłopaki.
Co jest, kurwa?
Ojej.
Jeszcze useless ten first strike.
Ile golda zarobiłeś, Rafał?
No nie.
Ty kurwa, dobry jesteś na tym Panteonie nawet. To nie było sarkastyczne nawet, nie? Spoko, już zagrałeś. Ładnie grasz na tym Panteonie, skurwysynie.
No, niestety... Niestety Cfel mnie jakiś staranował, ale nieźle wyszło.
Never mind. Jestem, jestem. Po co?
No jestem jeszcze... E, Q, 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 ładuj Q! O kurwa.
Jak? Nie trafiłem!
To nie jest Q! To nie jest Q. To chyba nie jest Q. Pa, patrz co ja robię.
Jak ja, Rafał?
<laughs>
Bez skryptów już mu nie idzie.
No, dzięki, dzięki.
No sorka. Ej, patrz, pa, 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 pa.
Ale, mi- ale obiłaś mnie.
O kurwa. No i on się zabije, nie?
Dawaj, Jasiu, Jasiu, proszę. To jest walka.
<laughs> Jakby cię teraz zabiła.
Nie zabiłaby mnie.
Wpływy. Walka o wpływy w roku, w roku wschodnim, no. Rok wschodni.
W roku wschodnim? Co to jest ten cały ro- rok wschodni?
No. Nie wiem. Ty mi możesz powiedzieć.
Czy ja
Że na wschodzie
Nie wiem, no ty
mam blue tu?
jest...
mi powiedz.
Ej, ale, ale to, to akurat nie było takie głupie, co powiedziałeś, Rafał. Już ci tłumaczę. Bo na wschodzie oni mają trochę inaczej z tym, z tymi latami.
A, e, chodźmy na bota.
No, no dobra, no w sumie faktycznie.
Po co?
Ale to tylko chyba w Chinach.
Nie, nie, nie.
Chłopaki, chłopaki, dużo wam zostało?
W Rosji też chyba.
A, no nie, nie. Rosji też?
Na przykład w Rosji... Nie, w Rosji mają urodzenie Jezusa inaczej. Że Jezus się nie urodził w zero zero u nich.
Aha, a to jak oni mają?
Nie wiem.
Nie wiem, <laughs> to jest super. Klasa.
Nie powiedział, że wiem.
Zasiłek?
Powiedział, że mają inaczej.
Zasiłek? Klasa.
Praca?
Ja prawie mnie na Rabadona.
Obciach.
Yy...
Praca to największy obciach, jakiego można się dopuścić.
Ej, czy oni zna...
Na, ko na kogoś skacze przez ścianę. Kurde, nie udało mi się.
Tylko pół koła ability power.
Ty patrz, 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 patrz. No kurwa.
Ej, co bardziej zbudować?
O, wyskoczył.
Gearstaffa czy Shadow
<laughs>
Halo?
Flame'a?
Chłopaki?
Co? Gdzie jest Samira?
Co tu się kurwa odpierdala?
No nie wiem. No ja trochę nie mam co zrobić, wiesz.
No też nie ma co zrobić.
No to ja tam nie idę, ja myślałem, że wy trochę będziecie.
Samira jest troszeczkę O P. Mam takie wrażenie. Bida run olej tu Samira. Aha.
Hmm.
Chodzę! Do kuchni matka stoi.
<laughs> Ojciec daje mi jej.
<laughs>
Wypierdol.
Lecz się nie boję. Zaciśnięte pięści.
O, Garen został zbejtowany przeze mnie. Rage bait detected. Obviousness zero na dziesięć.
To akurat było sto na dziesięć.
Rage bait udany.
Ej, mam pytanie, czy yy, osiemset staków na Heartsteel to sporo, czy raczej nie?
Nie. Nie.
Ej, czy one-shota, one-shotowanie ta jako tank to klasa, czy obciach?
Obciach.
Kiedyś klasa, dzisiaj obciach, szczerze mówiąc.
Nie, no, zawsze obciach to było, kurwa.
Jak się nazywa ta, ta taka jednostka za nano?
Po prostu włóż frytki do torby, kończ tak kończ
Było mikro, nano i coś jeszcze niżej.
Piko.
Pico. Picobello! <laughs> Haha!
Tak, też to pomyślałem, są to super żeleczki.
Picobello, picobello.
Ty co jest?
O, zaraz masz tutaj.
Już ci mówię. E, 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 Eluwina. E, e, tak.
Dla ojca, matki, córki, syna.
Fajne mam staty, Jasiu, takie amerykańskie, Święto Niepodległości.
E, kiedy było? Kiedy jest?
Nine eleven, cześć, że mam na, no, nine eleven, cześć.
Chodzi o moją rodzinę? To jest ten cały jedenastego listopada? piątego listopada miałem powiedzieć, sorry.
No co, niestety mamy takiego jednego y, imigranta, który tak powiedział. No.
Mamy jednego takiego agenta w ekipie. Ej, panowie!
Co jest to?
Panowie! Panowie! Kurwa!
G G.
No ja żartowałem.
Dobra, ale dobrze, dobrze, odwracaj uwagę, tutaj Drake, oj, Samirka. Siema Samirka. A ona poleciała, ona zniknęła, czat, ona jest...
Bo oni mnie nie mogą ubić.
<laughs>
<laughs> On zniknął! Dobra, G G, czat.
Wanisz. Wanisz, taki proszek do prania.
I mamy Soula, jakby to już jest G G, szczerze mówiąc. Vanish, taki proszek do prania, ej. <laughs> Vanish, taki jest proszek do prania. To był bardzo śmieszny tekst, bardzo mnie się podoba. Miałbym być szczery.
Ma zero, no zero, zero! Prawie dwóch zabiłem, ale...
<laughs> Nie ma tak da walnąć R K prosto, bo umiejętność przeciwnika.
Ciekawe, ile mam damage'a. A chłopaki, ja one
Dobra.
Ja.
shot... Chłopaki, ja one-shotowałem, ja mam pewnie mało damage'a.
A co ty prosto?